Pamiętacie, jak ostatnio pisałem, albo dodałem zdjęcia takiej wielkiej drukarki Koniki Minolty, że rzekomo zepsuta i nie mam co z nią zrobić, czy ktoś by chciał na części i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co, że dobrze, że jej nie sprzedałem, nie rozebrałem, nie wysłałem na złom. Okazało się, że wystarczyło poszukać jakieś rozwiązanie, kod błędu, czy nie kod błędu, tylko rozwiązanie, jak zresetować ustawienia. I powiem wam, że dzisiaj zresetowałem ustawienia i dalej działa, słuchajcie. A3 drukuję tak sobie ładnie. Fajny gość, nie? <laughs> To ja. <laughs> W A3 drukuję, w A4 wyjątkowo papier mi gdzieś tam złapało raz, potem drugi raz. Potem jak go chciałem wyciągnąć, to mnie prąd poraził, bo się okazało, że drukarka ma przebicie, ale to przebicie to wynika pewnie z tego, że stoi nie tam, gdzie powinna, jest zima, jest wilgoć, jest zimno, nie powinna w ogóle tam teraz dzisiaj pracować, albo po prostu przez to, że na gniazdku nie mam zera, tak jak powinno to wszystko wyglądać, trzeba będzie to poprawić i po prostu poczekać, aż będą cieplejsze dni i będzie tam po prostu ciepło, gdzie ona stoi. Także dobrze, że nie wyrzuciłem. <laughs> Także żaden laser, słuchajcie, ani żadne inne rzeczy, nic nie jest uszkodzone. To tylko takie błędy wyskoczyły, może, nie wiem, może po prostu z przebicia gdzieś tam jakieś prądy poszły nie tak jak trzeba. Także niech jeszcze posłuży.